Widzowie, słuchajcie, w dzisiejszym filmie musimy wyjść wyżej, żeby lawa nas nie dopadła. Słuchajcie, podłoga to lawa dzisiaj w ogóle w odcineczku. Dobra, czekajcie, czekajcie, nie, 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 nie. Lawa idzie. Kurczę. Dobra, widzowie, jestem dead. Jestem totalnie dead. Już jestem na to przygotowany, jestem dead i to... Zgadłem, zgadłem, zgadłem czy nie? Kurde. Dawajcie do góry, dawaj, do góry, dawaj, dawaj, dawaj. Jesteśmy bezpieczni, widzowie. O kurde. Słuchajcie, widzowie, prawie byśmy tu zdedali, ale udało się nam, przeżyliśmy na szczęście. No i jesteśmy, jak widzicie, wyżej. Lawa nas nie dosięgła na szczęście. I uwaga, widzowie, słuchajcie, przeżyliśmy. Zaczyna się sekund, kolejna runda. Dobra, widzowie, słuchajcie, kolejna runda. O nie, ja już tam nie dojdę, dobra, widzowie, jestem dead, jestem dead. Totalnie jestem dead już. Nie mam tu szansy przeżyć. Patrzcie, widzowie. Choćbym chciał, ale... <gasps> Kurczę! Nie! Może tu się uda. No a nie! Dobra, widzę, słuchajcie, jest kolejna runda. Musimy wyjść jeszcze wyżej, żeby, no, nie zdedać. O nie, no, jakim cudem spadłem? Kurczę, dobra, patrzcie, widzowie. Nie, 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 nie. Co to było? Nie, nie, nie. Halo, bez przesady. Co to było? Okej, dobra. Wychodzimy do góry, uwaga. Pyk, pyk, pyk. Pyk, dobra, widzowie, dam rady, dam rady, dam rady. Uwaga, na spokojnie, widzowie, na spokojnie, na spokojnie dam rady. No nie, to takie długie. Ile to jeszcze? Kurczę, nie. Nie dam rady, widzowie, słuchajcie. Musimy się serio strężyć, żeby wyjść do góry. Jesteśmy! Jesteśmy na spokojnie, jak widzicie, udało się nam. Całe u dołu jest wszystko zalane, no niestety. No i dobra, widzowie, przetrwamy to, przetrwamy to, widzowie. Za niedługo kończy się w ogóle runda, bo już tylko 10 sekund, już nawet mniej, widzowie, 8, 7, 6. Dobra, na spokojnie, widzowie, na spokojnie, przetrwamy to jakoś. Uwaga.
Nope.
Co to było? Dobra, przetrwaliśmy. Czemu ta osoba wyleciała w kosmos? Dobra, nie wiem. Przetrwaliśmy, udało się. Dobra, widzowie, słuchajcie, jesteśmy już tutaj. W ogóle, o, Roblox Coin. Odbieramy. I słuchajcie, idziemy sobie w ogóle na górę. No, co za typo? No, co to ma być? No, kurde! Co to ma być? Nie no, bez przesady. Nie no i pomału. Bo w końcu wszyscy to zdadamy. Kurczę, tutaj i teraz. O kurczę, nie! Nie! Już się bałem, że zdedam, widzowie. Na szczęście się udało, że nie zdedałem, ale okej, jesteśmy. Jesteśmy jakoś, widzowie, udało się nam. Dobra, trudno, jolo, odbieramy diamenta i lecimy do góry. Nie, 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 nie. <gasps> Nie, zdedamy, kurczę, nie zdedałem. No kurczę. Dobra, widzowie, słuchajcie, my już wychodzimy. O kurczę, nie, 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 czekajcie. Da rady skróta zrobić? Nie da rady, no niestety, ale okej. Patrzcie, widzowie. Lecimy do góry.
Jak spadłem? Nie, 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 nie. Czekajcie, czekajcie, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. Spokojnie. Spokojnie, widzowie. Dam rady. Nie. Nie możemy spaść, czekajcie. Dobra. Jesteśmy, no już bezpieczni, tak mogę to widzowie powiedzieć. Jesteśmy bezpieczni. Nie, czekajcie, może tak będę stał. Nie, czemu on się rusza? Kurczę, czekajcie. Nie, mogę spaść. Uwaga. Uwaga, 4, 3, 2, 1. No i jumping, widzowie, nic się nam nie stanie, na szczęście. Przeżyliśmy to. Oh yeah, widzowie. Udało się nam przeżyć. Ja wam już pomału dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i co, widzowie, nara do kolejnego odcineczka.